Szanowni Państwo, do portu w Karlskronie dopłyniemy za około półtorej godziny. Pasażerowie opuszczający prom proszeni są o udostępnienie kabin w celu rozpoczęcia sprzątania.
I w taki to sposób jest godzina dziewiętnasta, nie, tak, dziewiętnasta. Kończymy naszą przygodę na Bałtyku. Za mną, za nami widać już wybrzeże Szwecji. Wpływamy powoli do portu w Karlskronie. Po całym dniu spędzonym na promie wita nas Szwecja i nasza przygoda. Co nam się zdarzy, zobaczymy, sami nie wiemy, oby same pozytywne rzeczy. Masa wysepek. Ponoć Karlskrona to ile wysepek? trzydzieści, tak?
Trzy. Trzydzieści trzy.
No, Ania mówi, że trzydzieści trzy e, wysepki łącznie. No i widać, że jest tego sporo. Rejs minął nam przyjemnie. Trochę pospaliśmy.
Pospaliśmy, umyliśmy włosy,
Tak, skorzystaliśmy z łazienki, mimo że płyniemy w ciągu dnia, no to co tam? Umyliśmy włosy. Po, tak, zjedliśmy śniadanie, pospaliśmy, poleżakowaliśmy.
zjedliśmy śniadanie, poleżakowaliśmy.
No generalnie duże, bardzo przyjemnie, bardzo nam się udało, myślę, bo super pogoda, o czym już mówiliśmy, ale słonko, spójrzcie zresztą wiatr, woda prawie że stoi, porównując z minionymi dniami, gdzie w Gdyni jak byliśmy, ale też jak jechaliśmy do Gdyni, to wiało, a tutaj duże zaskoczenie, że cały dzień przyjemny, niebo bezchmurne, super,
Bardzo przyjemny czas. Aby tak dalej.
oby tak dalej. Właśnie było słychać, że jesteśmy przed bramą portu, bo poinformowano, że nadchodzimy. I w taki sposób wracamy do naszego Rosomaka, bo zaraz się chyba brama otworzy, już się otworzyła, słychać. Będzie dmuchanka.
Nie wiadomo.
No tak, bo widzisz, ustnik zmienia, podaje.
No widzisz. Daj, daj szansę pierwszą.
Hey.
Hej. Talar ni svenska?
Uh, uh, yes,
English?
English.
English.
English, okay. Where are you going?
Uh, go for holiday.
Holiday?
Sweden. Yeah.
In Sweden?
Sweden.
Sweden, Sweden.
Sweden, okay. Are you...
Two people and and
You
And look.
dog.
A dog you have.
Yeah.
Yeah.
A, a passport for the dog, please?
Yeah.
Yeah, yeah, of course.
We do an alcohol test for you.
You?
Trzy.
Yeah. Yeah. Okay. Thank you.
Okay, thank you, bye bye. No proszę, pan poprosił o... Pan poprosił o paszport dla psa. To drugi raz nam się zdarza. Bo pierwszy to było na przejściu z Serbii na Węgry.
W drodze powrotnej z Turcji.
W drodze powrotnej z Turcji. No proszę. Czyli tu akurat warto mieć paszport jednak zrobiony. No i wreszcie jesteśmy. Jesteśmy w Karlskronie. Dojechaliśmy na upatrzoną wcześniej na popularnej aplikacji miejscówie. O tak to wygląda za nami. Jeden kamper szwedzki stoi i my. Od drugiej strony takie jeziorko. Słońce chyli się ku zachodowi. Pięknie to wygląda. Póki co spokój, cisza. Dość nietypowo jak na piątek wieczór. Bo normalnie bym się spodziewał, że będzie hałas ludzi, no ale być może tutaj tak źle nie będzie. Teraz idziemy ogarnąć wodę, bo mamy mało wody w Rosomaku i relaks, relaks, a jeszcze raz relaks. Karlskrona, dzień drugi. W tej chwili szykuje się śniadanko pyszne, które Anusia robi. Co dzisiaj będzie?
Dzisiaj będzie jajeczniczka.
No proszę.
Jeszcze z naszych polskich jajek.
No, jeszcze z polskich jajek. Pyszne.
Tak, od kurek złotopiórek.
Od kurek złotopiórek, które są, żyją sobie na wolności, bezstresowe, do pracy nie chodzą, nie stresują się niczym, nie mają K P I ani żadnych innych wyzwań, w związku z czym nie mają stresu. Tutaj powoli będzie szykowane są kiełki, jest serek, który masełko będzie smarowane, ciemny chleb, to wszystko jeszcze zszarpane z Polski. Dzisiaj w nocy musiał buszować w okolicy jakiś zwierz, bo kosz na śmieci to prawda był wczoraj pełny, ale było czysto, a dzisiaj jest syf dookoła. Postanowiliśmy, że posprzątamy to, chociaż to nie my, ale żyjemy tu obok, więc nie chcemy, aby taki syf był dookoła nas. Nam to krzywdy nie zrobi, a schludniej i czyściej będzie dla wszystkich tu odwiedzających i odpoczywających, więc bierzemy się do roboty. No i od razu inaczej. Jeszcze parę rzeczy.
I już będzie przyjemniej. Takie niewielkie rzeczy zawsze kiedyś słyszałem jedną e, ciekawą informację, która w sumie taka prosta, a dużo pomaga, gdyby każdy odchodząc z plaży wziął to, co sam przyniósł i jedną dodatkową rzecz, to z pewnością takie miejsca byłyby zupełnie czystsze, a jedna dodatkowa rzecz naprawdę nam garba nie zrobi. Plan na dzisiaj jest taki, że pojedziemy e, może rowerami z Anią, e, zostawimy na chwilę Gaję w samochodzie, pojedziemy e, niedaleko, tu jest trzy kilometry, cztery kilometry od nas jest e, jakiś market i tam jest salon e, komórkowy. Czytaliśmy trochę o sieciach mobilnych, które tutaj się najbardziej opłaca i teoretycznie są wszystkie podobne, mają podobne oferty. Pojedziemy zakupić chyba Telenor, dzisiaj jest czynny. Potrzebujemy internetu, no bo wiadomo, że potrzebujemy, mamy roamingu. Ja mam dziesięć giga na, na moim telefonie, więc niewiele. Więc to jest pierwszy plan. Drugi plan, yy, najprawdopodobniej udamy się do centrum Karlskrony, żeby ją trochę pozwiedzać, zobaczyć, być może Wam przekazać jakieś ciekawe informacje z tego miasta, bo naczytaliśmy się, że to miasto jest bardzo, bardzo ładne. No więc czas pokaże. Ładne miejsce, bardzo ładna miejscowa. Piękne tutaj okolice, spokój, cisza. Wczoraj piątek, no u nas w takich miejscach w Polsce pewnie byłoby masa młodzieży, hałas, samochody, głośna muzyka, a tutaj sobie wyobraźcie, nie było nikogo. Poza drugim kamperem, który stoi obok nas, yy, jakaś para ze Szwecji, no to, to tylko my i cisza, spokój, ptaki. Idziemy sobie trochę poleniuchować, poleżakować, bo pogoda jest cudna, a idziemy w kierunku centrum Karlskrony. Ścieżki takie idą przy wodzie tego typu. Bardzo fajnie to wszystko jest zadbane, można przejść, ludzie z psami przychodzą. Ania, test, Ania, testu, Ania testuje wodę. Jak, Aniu? Ha, niekoniecznie.
O Jezu.
No, dobry Boże nie pomoże. Ania nie skorzysta dziś z kąpieli.
Dla mnie jeszcze troszeczkę.
Jeszcze troszeczkę, no tak. Dla mnie raczej też. No i dupa. Okazuje się, że czynne do szesnastej. Jak było widać, niestety nie udało nam się kupić internetu w dniu dzisiejszym. Rozważamy to albo jutro, Albo w poniedziałek, jak będziemy stąd odjeżdżać, bo planujemy mniej więcej w poniedziałek opuścić Karlskronę. Aczkolwiek zobaczymy, jak się jutrzejszy dzień potoczy, bo to od tego uzależniamy, więc czas pokaże. Ludzie sobie nadal biwakują nad wodą. Przechodzimy koło takiego budynku dużego. Cały czas idziemy od swojego, od swojego rosomaka wzdłuż wybrzeża. Spokój, cisza. To, co nas najbardziej zaskakuje, to to, że jest weekend, jest piękna pogoda, ludzie owszem biwakują, grillują, ale wszędzie jest jakaś taka cisza. No nie ma sytuacji, że yy, nie wiem, jak pewnie się spotkaliście, bo ja się wielokrotnie spotkałem. Czasami chyba sam też uczestniczyłem w takich imprezach. Znaczy po prostu jest głośno, yy, nie wiem, wszyscy krzyczą, alkohol się leje, no tutaj pewnie się też leje, ale nie ma tego, nie ma tego hałasu dookoła, jest kurde, no po prostu spokojnie. A zarazem bawią się, cieszą, radują. Ciekawe. No to tylko ja jestem taki moczy morda, nie wiem, i krzyczę normalnie, ale wydaje mi się, że jak gdzieś tam bywamy, no to <laughs> wszyscy yy, mamy takie doświadczenia, że generalnie w Polsce jest głośno, w weekend szczególnie. I tak sobie idziemy dookoła tutaj Karlskrony ścieżkami. Wszędzie są widoki przepiękne na tutejsze wody. Karlskrona składa się z trzydziestu trzech wysp, jak jest napisane. I naprawdę wszędzie jest bardzo dużo punktów widokowych, bo ciągle są jakieś odnogi, jakieś zatoki. Kto? Aha, tamci. Bardzo fajne miejsce na popływanie kajakiem czy jakimiś pontonami. Przy tak spokojnej wodzie jak dzisiaj, no to po prostu aż się prosi. Teraz sobie chyba tutaj usiądziemy. Tak, a nie usiądziemy sobie?
Jeszcze chwilę.
Nie?
Jeszcze troszkę.
Ja chciałem usiąść i piwko wypić.
Ale ja chcę osiągnąć coś więcej niż to, to co wczoraj.
Mm.
I do tego momentu doszłam, bo tyle mi pies pozwolił.
Mm.
A już mam ciebie, to idziemy dalej.
Oddali Karlskrona. A my, no cóż, liczyłem na to, że już starczy na dzisiaj.
Przejdziemy tam, tutaj możemy zasiąść finalnie, ale chodź jeszcze kawałek.
I piwko wypijemy, a
Znaczy mordo.
kolejne miejsce, gdzie sobie wchodzimy. I tu już chyba wypijemy piwko. No koniecznie. Spójrzcie tylko, jakie piękne miejsce. Aż się prosi. Aż się po prostu prosi. No nie może być inaczej. Mm.
No fantastycznie. Fantastycznie. Tam można zejść na dół. Albo się sturlać. No i wszędzie pełno wody. Pięknie to wygląda. No cóż, tutaj już się nie będę kłócił, po prostu piesek czeka. Wszyscy wiedzą na kogo. Pancia robi zdjęcie, a pan wyłącza telefon. Swoją drogą dla tych wszystkich osób, które zawsze się zastanawiały, czemu tu jedziemy, przecież tu jest tak zimno. Wczoraj było dwadzieścia trzy stopnie, w słońcu pewnie znacznie więcej, więc sporo ludzi się opalało i leniuchowało. Dzisiaj jest może z trzy cztery stopnie chłodniej, ale nadal jest bardzo przyjemnie, ciepło. Dzień się dopiero rozpoczyna. Idziemy z Gają, bo Ania idzie sobie jeszcze poleniuchować, poopalać się, a my idziemy sobie, bo tuż obok naszego auta jest, e, znaczy w ogóle dookoła Karlskrony jest masa ścieżek pieszych rowerowych, a to co widać tutaj, a my jesteśmy, my jesteśmy tutaj i dookoła tej wyspy teraz sobie pójdziemy tym zielonym szlakiem. Można generalnie przejść e, dookoła całego miasta, szlak ten wiedzie. Świetnie można przejść przez centrum miasta, no generalnie tak jak widać dookoła. Z informacji, które tutaj są widoczne, dziesięć kilometrów, dziesięć i pół kilometra on ma. Ja z Gajusem pójdę jakieś pięć w tej chwili. Sobie ruszymy tu, przejdziemy dookoła i tu wrócimy, żeby trochę Gaję zmęczyć, bo potem chcemy z Anią wziąć rowery i rowerami sobie pojechać do centrum, zwiedzić trochę Karlskronę, a Gaja zmęczona, mamy nadzieję, po prostu zostanie w aucie i trochę sobie odpocznie. O, i to chyba miejscówka, w której byliśmy wczoraj. Na piwku. Tak, ławeczka już z dnia wczorajszego nam znana. I kolejne ławeczki, gdzie sobie można przycupnąć, zrelaksować się z pięknymi widokami. No i kolejna ławeczka. Oczywiście podejdziemy. A co tam? No, człowiek się może usiąść, rozmarzyć. O, właśnie tak. Właśnie tak. O, tam chyba, o, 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 tam. Tam w oddali widać kajak i to jest, mi się wydaje, jedynka, bo widać pojedyncze błyski wiosła.
Tak, piękne, no kurczę, po prostu piękne. Gdybyśmy mieli kajak na miejscu, oczywiście nie mamy, no bo jest za duży to ciężar i za dużo, za dużo rzeźbienia, chociaż widzieliśmy, jak ludzi, którzy jeżdżą kamperem i ma, wiozą kanu na dachu albo i kajaki. Rozważamy kajak dmuchany, ale, ale póki co też nie ten czas. Poza tym mamy problem, bo Gajus nie pływa z nami kajakiem, bo ma pełne pory, jak ma wejść do kajaka. A do dmuchańca go nie weźmiemy, bo swoimi łapami pewnie by poprzebijał dość szybko kajak. Ale na pewno w perspektywie czasu, jak wszystko dobrze pójdzie, tak nabędziemy i będziemy sobie o tak pływać. Tu, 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 tu. No. W ten sposób zrobiłem kółko i wracam do bazy. W oddali widać Anusię, jak z Gajusem łażę po wodzie. Dzwoniła chwilę temu do mnie i mówi, że tutaj przy naszym brzegu jest ta woda cieplejsza niż tam dwieście metrów dalej. Taka ciekawostka. Za chwilę chyba będziemy coś jeść. Zostawimy Gajusa w aucie, przewietrzymy furmankę i pojedziemy zwiedzać Karlskronę. Gajus szczęśliwy i zadowolony. Uwielbia sobie hasać. Za chwilę mnie zobaczy, to pewnie przyleci. Spędzony. Orientuje się. O, jest, zobaczmy. Dzień dobry, Gajusku! Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Cześć! <laughs> No cześć, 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 cześć! Cześć, cześć, cześć!